Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na drugim przeglądzie polskiej piosenki lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Dzisiaj wystąpią dla Państwa trzy chóry plus jeden zespół. Pierwszy chór, który wystąpi po zespole Adoramus, będzie to chór Ballada z Debrzna pod kierownictwem pani Liliany Balcerzyk. Kolejny chór to będzie chórek Powstań z, z Zakrzewa, przepraszam, pod kierownictwem pana Michała Pawłowskiego. I na końcu będzie ten największy, z największym potencjałem, chór Gromada ze Starej Wiśniewki pod przewodnictwem oczywiście pani Liliany Balcerzyk. Szanowni Państwo, jest to piękny czas, żeby się spotkać wspólnie, pośpiewać, powspominać stare czasy. Jak widać, kiedyś były dzwony, więc i my mamy je założone. Witam również mieszkańców Wielkiego Buczka i nie tylko z Sępólna Krajeńskiego, nie wiem skąd jeszcze, ale witam bardzo, bardzo serdecznie. Niestety dzisiaj przedstawicieli gminy Lipka nie mogło być, ponieważ jest druga impreza w Lipce, duża impreza Święto Szkoły, osiemdziesięciolecie, ale jest z nami ksiądz proboszcz Aleksander Gapicki, który zawsze nas, że tak powiem, dopinguje, wspomaga. Witamy bardzo serdecznie. Jak już powiedziałem, dzisiaj wystąpi jako pierwszy zespół Adoramus, z tego względu, że mają jeszcze swoje obowiązki dzisiaj, więc zapraszam już teraz ich na scenę. Zapraszam bardzo serdecznie. Jeszcze nie zaśpiewali, a już takie brawa. No jest dobrze. <laughs> Szanowni Państwo, yy, chciałbym tylko dopowiedzieć, że dzisiejsza impreza jest, że tak powiem, sponsorowana przez Urząd Gminy w Lipce, za co bardzo dziękujemy. Dzięki nim możemy dzisiaj się gościć, jeść, pić, bawić się, za co bardzo dziękujemy. Zespół Adoramus wykona cztery utwory. Pierwszy utwór to będzie Maryli Rodowicz Głowisia, później grupa dwa plus jeden Nie zmogła go kula, trzeci utwór Radość najpiękniejszych lat i ostatni utwór pod tytułem
Zawsze gdzieś Zawsze gdzieś czeka ktoś.
Anna. Dokładnie. Zaczynamy. Wielkie brawa.
Nie będzie mnie głowica bolała, gdy mnie Jasiu nie weźmiesz. Ale bym się rada dowiedziała, do której ty pojedziesz. A gdybym ci ja to wszystko miała, to i sio, i owoż. Wtedy bym się rada dowiedziała, do której ty pojedziesz. Potem do cudzej krainy ruszysz, gdzie cię ludzie nie znają. Bo też taką mieć panienkę musisz, jakiej u nas nie mają. Ja ci zaprę drzwi i nie otworzę, i łóżeczko pościelę. Wezmę sobie za męża innego, a z ciebie się wyśmieję.
Nie zmogła go kula, nie zmogła go siła, tylko ta jedyna, co przy ścianie była.
No to do niej chadzał, listy do niej pisał, tylko o niej myślał i świata nie słyszał. Nocą do niej chadzał, listy do niej pisał, tylko o niej myślał i świata nie słyszał.
Ona go puszczała tylko do okienka, popatrzę przez szybkę, bo jestem panienka.
On przez szybkę patrzał, więcej się nasładzał, a drugimi drzwiami żandarm do niej chadzał. On przez szybkę patrzał, więcej się nasładzał, a drugimi drzwiami żandarm do niej chadzał.
Zbójowie, zbójowie, bądźcie se zbójami, a my se pośpimy nocą z dziewczynami.
Na sianeczku sianie, na sianie kochanie, na sianeczku białym, przez miesiączek cały. Na sianeczku sianie, na sianie kochanie, na sianeczku białym, przez miesiączek cały.
Nie zmogła go kula, nie zmogły go rany, ale go przemogła piękność jego panny.
Na sianeczku sianie, na sianie kochanie, na sianeczku białym, przez miesiączek cały. Na sianeczku sianie, na sianie kochanie, na sianeczku białym, Przez miesiączek cały. To już przed wyjście gorzki smak, a autobus rusza krótki rejs. Z wyjścia na bieg bez żartu w żart, z podróży w podróż z wiersza w wiersz. I kocham dawne prace tak, jakby się chwiał stał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. Już jesieni latarców klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, bawi go lato wokół sieć. Jestem wiatrem, śpiewam ja, jestem łąką trawy szłem. Jak biały jacht w nieznane płynę dzień. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć.
Umiem żyć. To, co mam, to radość, najpiękniejszy dar. Co mam, to, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię myć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. Zimno, jasno, diabłów leje deszcz, świat uderzy w płaszcz. Nawet kroki słońca góry zmierzch, a w tym wszystkim ja. Cały peron w swetrze pełny chmur, zgubił się jak pies. Pierwszy gdzieś wagonu sznur, zgubiony w mokrej mgle. O, zawsze gdzieś czeka ktoś, tak już jest, tak musi być. Czy w pogodne, czy deszczowe dni. O, zawsze gdzieś czeka ktoś i by miłość mogła wejść, trzyma dla niej wciąż otwarte drzwi. Słyszę wartowniczy patrzy w dal, łowi stukot nóg. Chciałby już odpocząć jak i ja, wejść pod kołdrę snu. Gdy podniesie ramię, co tam deszcz, co mi chmurny cień. Będzie to, ty przecież wiesz, najpogodniejszy dzień. O, zawsze gdzieś czeka ktoś, Tak już jest, tak musi być. Czy pogodne, czy deszczowe dni. O, zawsze gdzieś czeka ktoś i by miłość mogła wejść. Trzyma dla niej wciąż otwarte drzwi. Zawsze gdzieś czeka ktoś, tak już jest, tak musi być. Czy pogodne, czy deszczowe dni. O, zawsze gdzieś czeka ktoś i by miłość mogła wejść. Trzyma dla niej wciąż otwarte drzwi.